Mam nadzieję, że to nie będzie po prostu kolejna usprawniona wersja P S P, bo tego już mieliśmy dosyć. To byłaby piąta czy szósta?
Piąta, piąta, piąta to będzie.
Piąta, piąta wersja P S P, więc no, jeśli będzie to coś nowego, to chciałbym, żeby to było konsola P S P o mocy porównywalnej z P S dwa na przykład.
Mm.
To coś takiego zdecydowanie by mnie, by mnie kupiło na rzecz Sony.
Prawda, że Sony musi troszkę powalczyć o ten rynek handheldów, bo ostatnio stacza się po równi pochyłej niemalże. Um, ale co wiemy? Wiemy, że będzie Little Big Planet dwa pokazane, to na pewno, zresztą już zostało oficjalnie zapowiedziane. I zapowiedziane zostały też zmiany w, w serii, mianowicie no to od troszkę innej strony zostaje to wszystko uchwycone przez twórców. Tutaj ten Little Big Planet ma, ma być bardziej platformą do robienia gier niż grą samą w sobie.
Niż platformówką.
Niż platformówką tym bardziej. No tam widzieliśmy trailery, jakieś Space Invaders, różne, różne typy gier. No, czy to się przyjmie, to zobaczymy. Tak naprawdę całość będzie oparta na kontencie, na zawartości tworzonej przez graczy, dla graczy. No i ktoś to będzie musiał robić. I pozostaje pytanie, czy będzie na tyle chętnych, żeby zakupić tę grę tylko po to, żeby robić gry, a nie grać.
Tak, no to jest obawa, którą wygłosiłem w moim komentarzu w tym tygodniu, że nie jestem pewny, czy Little Big Planet dwa w takiej postaci, jaka została zapowiedziana, będzie atrakcyjnym produktem, który kupujesz bez jakiegoś wielkiego zobowiązania, że chcesz po prostu programować te gry. Znaczy, nie wiem, czy słowo programować jest dobre, ale z tego, co widzieliśmy na zwiastunie, możliwości edytora są naprawdę potężne, więc no, pod tym względem y, zobaczymy.
No tak, tak.
Ale generalnie, jeśli mam być szczery, dla mnie Little Big Planet jest bardziej takim fajnym wkładem w dorobek ludzkości kulturowy, niż grą, którą, w którą faktycznie chciałbym grać, bo szczerze mówiąc ja się szybko znudziłem jedynką, nie wkręciłem się w przeglądanie poziomów zrobionych przez graczy i myślę, że jednak większość ludzi, większość nabywców tej gry potraktowała ją właśnie w ten sposób i ta społeczność wykształciła się w jakimś małym procencie. No, zobaczymy, jak sobie z tym problemem poradzi dwójka.
Mówiąc o Sony i mówiąc o faktach, jeszcze trzeba wspomnieć o Gran Turismo pięć.
Tak, piąte E trzy z udziałem Gran Turismo pięć.
Tak jest. To będzie nie, niesamowite E trzy <laughs> i niesamowita gra. No nie, można się śmiać, jasne, tworzą to już jest w dziewięćdziesięciu, dziewięćdziesięciu procentach chyba stworzona gra, zrobiona, więc jeszcze dziesięć procent, dziesięć lat. W każdym razie, nie no, będzie sto siedemdziesiąt samochodów nowych, świetnych, będą nowe trasy. Oczywiście wszystkie trasy z poprzednich części w grze będą, poza tym będą nowe. Będą tra- trasy przygotowane dla klasy NASCAR, bo również pojazdy, maszyny, <laughs> samochody tej klasy się pojawią.
No to jakaś próba wkupienia się w rynek amerykański, nie?
Na pewno, no to, to jest sport przede wszystkim amerykański. No i cóż, i będą również skomplikowane obliczenia fizyki jazdy, wpływu aerodynamiki, wpływu atmosfery na jazdę.
Aerodynamiki.
No ogólnie ma być to wszystko bardzo rozbudowane. Zresztą no, nad czymś muszą tyle czasu pracować, nie? Więc domyślać się można, że właśnie nad tym.
No generalnie fakty i liczby, bo jest to jedna z najdroższych gier w historii, wskazują na to, że będzie to symulator absolutny. Trochę się z tym nie zgadza Wązaj, który grał w tę grę na Gamescomie w Kolonii w zeszłym roku i trochę marudził i mówił, że odstaje od Forzy Motorsport trzy.
Czyli głównego konkurenta.
Więc no, no zobaczymy. Jesteśmy dobrej myśli i przekonamy się o jakości tej gry już w czerwcu i wam to zrelacjonujemy.
Jasne, no teraz przejdźmy do kolejnego elementu E trzy, nie mniej ważnego niż gry, mianowicie do sprzętu. Chodzi o kontrolery ruchu. Ogólnie to jest taka moda, znaczy moda, taka rewolucja ruchu od Wii rozpoczęta, teraz wszyscy chcą w ten ruch iść, w kontrolery ruchu. Sony i Microsoft próbują nadążyć za tym trendem w jakiś sposób.
Tak, i obecna sytuacja Sony i Microsoftu, czyli PlayStation Move i Natala, jest w tym momencie zupełnie inna, bo Sony odsłoniło wszystkie chyba karty, albo przynajmniej większość, na Game Developers Conference w marcu. Już wszyscy dokładnie wiedzą, czym się je PlayStation Move. Natal za to pozostaje jedną wielką tajemnicą cały czas, mimo że były prezentacje, pokazywano to w różnych, w różnych filmach, też były grywalne pokazy, ale jeszcze cały czas ludzie nie są pewni, czym to się je i nie są pewni, jak praktyczne to faktycznie będzie, bo powiedzmy, jeśli ktoś nie wie, że generalnie w Natalu to postać gracza staje się kontrolerem, nie mamy nic w rękach, tylko ruchami własnego ciała i naśladowaniem jakichś gestów po prostu wykonujemy różne, różne polecenia.
W jakiś sposób kontrolujemy grę, tak.
Tak, na przykład były pokazy Burnouta granego na, przez Natal. Wyglądało to tak, że po prostu <laughs> kręciliśmy kierownicą w ten sposób. No. Było to wyśmiane dość, dość zabawnie w jednej reklamie PlayStation trzy, gdzie Kevin Butler w ogóle tam naśladował, że
What is this, third grade?
powiedzmy sobie szczerze, Natal wygląda bardziej jak filmy science fiction, a PlayStation Move to takie trochę podrasowane Wii, przynajmniej na tę chwilę.
Wii przede wszystkim bardziej precyzyjne, bo to, to ta technologia przede wszystkim o to, do tego się sprowadza, że wszystkie ruchy będą w przestrzeni, nie tylko to jest lewo, prawo, również na całej przestrzeni będzie to oddziaływało, będzie działało i będzie bardzo precyzyjne, to już widać na pokazach, no to, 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 ten kontroler ruchu został oddany do, dla graczy do, do sprawdzenia na różnych targach, właśnie na Games Developer Conference. Całość jest bardzo podobna w swoim wyglądzie do Wii mniej więcej, do tego, co oferuje Wii. Mamy tą różdżkę w jednej ręce, zakończoną kolorową główką, która ma zmieniać kolor w zależności od tego,
No tutaj jest potencjał na ten wskaźnik stanu zdrowia.
na przykład. No a poza tym w drugiej ręce trzymamy też taki nunchak jakby, czy coś to tam kontroler osobny.
To ma jakąś taką strasznie głupią nazwę, nie pamiętam jak.
Też nie pamiętam, ale, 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 ale no wygląda to bardzo podobnie do tego, co jest na Wii, tylko właśnie tak jak mówiłem, ma być bardziej precyzyjne, ma działać w przestrzeni. I jak zostanie wykorzystane, to zobaczymy. No tu pojawia się problem pewien, mianowicie gier casualowych. To wiadomo, te kontrolery ruchu będą zastosowane w różnych tenisach, w różnych walkach bokserskich, takich, takich prostych grach, który, w których Wii przoduje obecnie. Pytanie jest, czy to się sprawdzi w grach no, hardkorowych, takich dla normalnych graczy, ujmijmy to.
Tak, dla mnie tę bitwę pomiędzy PlayStation Move a Natalem wygra ten, kto sobie właśnie pozyska uznanie tych bardziej hardkorowych graczy. No bo powiedzmy sobie szczerze, robienie zestawów minigierek na kontrolery ruchu nie jest żadną sztuką, bo Nintendo już to robi od paru lat regularnie, idzie im to dobrze i dla ludzi akurat grających w takie zestawy minigierek jak Wii Sports argumenty o wielkiej precyzji PlayStation Move kompletnie nie mają sensu, bo to <clears throat> Bo to nie jest ten odbiorca po prostu, który docenia takie rzeczy. A na przykład na PlayStation Move pokazano już grę Socom, nową część Socoma, właśnie sterowaną przez Move. Jakoś mnie to kompletnie nie przekonało.
No tak, czyli kontrolery ruchu również są jednak w pewnym sensie niewiadomą, przynajmniej jeśli chodzi o ten segment gier dla graczy wymagających, ale jesteśmy dobrej myśli, bo dlaczego nie? Przecież każdy z nas, z nas może biegać z różdżką w ręku po pokoju.
I rysować rysunki razem z chłopcem uwięzionym w twoim telewizorze, to jest tak upiorne.
Tak, tak, to jest troszkę przerażające, ale no tak jak mówię, jesteśmy dobrej myśli i to wszystko zapewne na E trzy zobaczymy.
No i powoli zmierzamy do końca przeglądu tygodnia, ale jest jeszcze jedna ważna rzecz, którą, ważny temat, który chcieliśmy poruszyć.
Jasne.
Mianowicie w końcu w tym tygodniu dobiliśmy do tysiąca materiałów na T V gry kropka p l.
Zgadza się.
Nie wiem, czy są wśród was ci, którzy zobaczyli wszystkie, ale jeśli tak, to szacunek, naprawdę.
Szacunek.
No i co?
No i cóż, no i mamy w związku z tym małą niespodziankę. Mianowicie są takie oto koszulki tutaj specjalne.
Specjalne jubileuszowe koszulki, jedyne w swoim rodzaju, limitowane, numerowane, w ogóle niesamowite, z dinozaurem, z Triceratopsem, zaprojektowanym przez Mucieja, znany francuski projektant mody Muciej.
T V Gry. Tak. No znany Francuz, artysta uliczny. <laughs>
<laughs> Artysta uliczny, tak. Triceratopsy T V gry kropka p l zainspirowane naszym, naszą maskotką. Znaczy nie wiem, czy to jest nasza maskotka, może, <laughs> może, może
No nie, ale przyjmijmy, że na, na rzecz chwili to jest nasza maskotka.
chwilowo, chwilowo Triceratops był naszą maskotką, więc takie oto koszulki i wszystkie one są numerowane, jak już mówiliśmy. Tutaj jest numer jeden, który zostanie przeznaczony na cele charytatywne za jakiś czas. Do tego jeszcze wrócimy. Mam nadzieję, że coś tam uratujemy świat z jej pomocą.
Tak, a tutaj mamy pięć kolejnych numerów. E, tutaj koło mnie sobie grzecznie leżą i te koszulki możecie sobie teraz wygrać. Znaczy musicie się oczywiście postarać. Mianowicie konkurs jest artystyczny, obrazkowy, twórczy i związany z jubileuszem.
Tak, jest egocentryczny też przy okazji.
Bardzo egocentryczny.
W związku, że, w związku z tym, że to jest nasz jubileusz, uznaliśmy, że będziemy autotematyczni i chcemy prace plastyczne wykonane dowolną techniką, czy cyfrową, czy analogową, e, cokolwiek.
Czy farbki, czy, czy ołówek, czy Photoshop, czy nie wiadomo co.
Może być,
W każdym razie wszystko dopuszczalne.
tak, cokolwiek. A temat e, tych prac to jest jak powstało T V gry kropka p l. I tutaj jest pełna dowolność. E, dinozaury, wielki wybuch, stworzenie człowieka, Michała Anioła.
Wielki wybuch, powstanie świata. Wow, <laughs> będzie się działo.
Wszystko, wszystko, no zobaczymy. Wygrają najśmieszniejsze, najfajniejsze i najlepiej wykonane prace. E, te koszulki, no nie wiem, no ja myślę, że one za parę lat na, na eBayu będą szły po kilka tysięcy dolarów, bo to jest limitowana.
<laughs> Kilka tysięcy dolarów, euro.
Pierwszy raz coś takiego robimy, więc, więc to jest, to jest bardzo kolekcjonerskie i w ogóle ekstra. Tutaj wszyscy nasi ludzie z ekipy dostali w prezencie takie koszulki. Znaczy my dostaliśmy też od firmy, bo to firma płaciła za ich wydrukowanie, no ale, <laughs> ale nieważne.
Tak, bardzo poważna sprawa, nieważne.
No, w każdym razie, jeśli nie chcecie brać udziału w konkursie, albo też nie wygracie w tym konkursie, to możecie sobie je kupić. Jest ich sto egzemplarzy, czyli minus te z konkursu i minus te, które daliśmy sympatykom T V Gry, no to jest ich z osiemdziesiąt jeszcze, więc możecie je kupić i wspomóc nas.
Tak, tak, wspomóc, bo wszystkie pieniążki oczywiście nie, nie weźmiemy dla siebie i nie przehulamy ich na mieście, tylko wszystkie oczywiście użyjemy do zakupienia sprzętu nowego, do, żeby nasze programy były jeszcze lepsze, jeszcze fajniejsze, więc w jakiś sposób też możecie mieć wkład w to, żebyśmy tutaj się rozwijali, żeby T V Gry rosło w siłę.
No jak zbierzemy jakąś sensowną sumę, to nawet możemy wam <clears throat> swego czasu pokazać, na co to wydaliśmy, nie? Będziecie wtedy współfundatorami naszej działalności, a jak wiecie, no, kasa jest potrzebna, żeby robić cokolwiek fajnego.
No jasne, na pewno się bardzo przyda. Żeby coś, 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 coś fajnego zrobić. No i cóż, to chyba tyle na dzisiaj, na to wydanie przeglądu tygodnia, wydanie poświęcone E trzy. Za tydzień również E trzy będzie, tak jak już mówiliśmy, poświęcone multiplatformom, grom na peceta i kontynuujemy naszą wycieczkę po targach.
No i rozpoczynamy też drugi tysiąc materiałów T V gry kropka p l. Więc dziękujemy wam bardzo za uwagę, to był przegląd tygodnia i do zobaczenia w przyszły piątek.
Tak jest. Trzymajcie się.